Zakopanem. Polewamy się szampanem. Jestem ja, a ty królową nocy. Miłość żarzy twoje oczy. Rozpędzona jak motocykl.
Samochód z otwartym dachem na wiosnę i na lato to jest to.
Tak.
Ale mamy z tym samochodem pewien problem. Znaczy Robertowi się bardzo podobało, takie auto są bez sensu.
On jest zupełnie bez sensu. Ja go kocham za to. No. Jest fajnie zrobiony.
No. SUV kabriolet.
No ale zobacz, jest super zrobiony. No naprawdę jest bardzo elegancko zrobiony. Jeździ się nim super.
Niech se będzie. Ale on ma jedną wadę. Poza tym, że jest bez sensu.
Co, że nie każdego na niego stać.
Nie każdego na niego stać.
Dokładnie.
Na przykład mamy takiego kolegę,
Tak?
takiego łysego stop Giru.
A!
No i on Stop Ger.
Stop girl. Stop girl.
Jego nawet na porządną repliczkę nie stać. A gdyby tak chciał sobie kupić taki samochód z otwartym dachem na lato,
Dokładnie tak. No to możemy mu pomóc.
no możemy mu, powinniśmy wręcz.
Powinniśmy mu pomóc, tak.
Tak, była repliczka z Lambodorsami.
O, to była faktycznie, to był pomarańczowy samochód. A!
Repliczka z Lambodorsami, a my dzisiaj zrobimy repliczkę bez dachu.
Tak. Tak. Szymon, to specjalnie dla ciebie.
Dla ciebie, łysy pajacu.
Tak. To co, jedziemy?
Jedziemy!
O, widzisz, sam się wysuwa normalnie XXI wiek.
Yeah. Bo tu jest dzierlatka na motorze jeździ.
Piotrek, odsuń się!
Robert idzie, zaczyna od drzwi bez ramek.
O! Alan, jak ty tu usiądziesz?
No to poczekaj, bo tu tytułem wstępu coś trzeba powiedzieć.
No to ty mów wstęp, a ja tu...
Trzeba wyjaśnić założenia techniczne. Mamy pojazd. Doskonała baza wyjściowa do stworzenia pięknego kabrioletu.
Tak, pomarańczowego.
A ponieważ teraz producenci udowodnili, że SUV-a można zrobić w zasadzie z każdego auta, nie? No, jesteśmy przygotowani.
Tak, to kabriolet też.
Diaksiki, kufajeczki,
Narzędzia są. Nieodpowiedzialni operatorzy.
sprzęt BHP.
Tak, za testem.
Tutaj wykonamy jedno cięcie. Tutaj kolejne, oczywiście drzwi bezramkowe, no bo to musi być.
No kabriolet musi być drzwi bezramkowe, no.
No musi być, no. Czapeczka jest.
No powiem wam tak. Dobrze, pierwszy etap
Przeróbki.
przeróbki mam za sobą.
Ty, ale dach jest tu!
Zaraz, dach, dach.
Tu miałeś ciąć.
A dolot?
To potem, to już są upiększenia, to są szczegóły.
No dobrze, no.
Proszę bardzo.
Uszczelkę wyciągamy, żeby nie śmierdziało nam. I lecimy dalej. A, czekaj, tu musimy trochę wyżej, żeby pasy zostawić. Pamiętaj o słupku.
Ale to gdzie mamy ciąć?
No nad pasem.
No, ale nad pasem to bez sensu.
Mówisz, że bez pasów?
No bez.
Okej. Kurde!
Właśnie podejścia trochę brakuje.
Tadam! Spoiler!
Ale wygląda normalnie jak ten, jak 124 Coupe bez tego słupka.
Co?
Chińska szlifierka.
Patrz. <laughs> No właśnie. I to jest kolejna porada. Jeśli chcecie zrobić kabriolet, to nie kupujcie chińskiej szlifierki.
To jaka jest?
Chińska, ale inna. Tutaj bym wyciął, no.
Co byś wyciął?
Szybę.
Co było do udowodnienia?
Jakby ktoś chciał uszczelkę do tylnej szyby do AX-a pięciodrzwiowego, to jest.
Czy masz kluczyk do diaksa? Robert, przerwa.
Pomiar. No widzisz? Idealnie.
No tyle, ile... No zobacz.
No tyle, ile miało być, no i to na oko.
No tam z tolerancją. O. To się wyrówna, podszpachluje, naprawdę będzie elegancko. Ja tu widzę potencjał. Nie, tu jeszcze zostało.
Ha!
Poszło? Jedna strona? No i pięknie.
A czekaj. Tego prądu tu nie potrzebujemy. Chyba.
A ostatnie cięcie! Tu na zbliżeniu daj, żeby obiektyw wypalić. Iskrami.
O. No.
A coś tam jeszcze, coś nie dociąłeś chyba, no.
Nie, tam rurka jakaś.
O! Jak ty to trzymasz? Jak ty to trzymasz, no? No, dostałem! Stracił ucho w robocie. Van Gogh! No i pasa nie przyciął. Nie no, co za ten, no.
Brakoróbstwo, no. No dobra.
Nie no.
Nie, zdejmijmy. Proszę bardzo, eleganckie wykończenia tutaj. Prawie gotowy.
A kolorek?
No kolorek to na sam koniec.
Dobra.
Czekaj, ja tu przygotowanie do lakierowania robię.
Na kanapę, nie? Bo
Spokojnie, to jest szybko schnący lakier.
No nie czekuję, bo mi to leci, no. Ja tu przygotowuję tutaj powierzchnię, żeby dziur nie było. No.
powiem ci, że zaprawki, reparaturki.
Kurde. Normalnie Janusz mógłby się ode mnie uczyć. O.
Pięknie chodzi.
Ha. Można?
Podstaw Ewoka, zobaczymy, czy Ewok tak potrafi. Słuchajcie, jesteśmy na torze, na którym FSO testowało swoje wyroby.
Więc to jest bardzo dobre miejsce, żebyśmy sprawdzili swój nowy produkt.
Bardzo dobre miejsce.
Ruszamy z produkcją już wkrótce.
Jest to prototyp, w związku z tym musimy sprawdzić, jak wygląda sztywność nadwozia. Sprawdzamy,
Czy się
jak pracuje, czy pracuje. Przy pomocy precyzyjnych narzędzi pomiarowych.
powinno pracować, żeby nie było.
Proszę, proszę, jak tu trzyma linię.
Piotr, zobacz.
Alan, podejdź, zobacz. Zobacz, jak tu zostało ładnie to wycięte.
No jak w mordę strzelił.
No. No widzisz?
Elegancko.
I patrz teraz. Włączam światła i z tyłu nie...
To...
<laughs>
<laughs> Nie, to była ta wiązka, którą przeciąłeś.
Aha, to ten kabel był jednak potrzebny.
No, lakier zniszczysz.
Zamykają się. A teraz poza tym... Czekaj, bo to się...
Nie, tam klamka jest popsuta.
To tak było.
Bezpieczeństwo przede wszystkim. Żeby dziecko mogło wysiąść, otwieramy drzwi kierowcy, proszę bardzo, kierowca wysiada i wtedy może sobie bezpiecznie dziecko wyjść z samochodu.
To taka nasza koncepcja w kwestii bezpieczeństwa.
Nie trzeba żadnych zabezpieczeń w drzwiach, bo to się może popsuć, a to jest skuteczne i proszę. I się zamykają.
I grzechoczą ładnie.
Jedne, drugie i tamte też na pewno.
Sztywność nadwozia została zachowana, jak widzicie.
Tak.
Tak, da się tym jeździć. Ach.
Ja się boję. <laughs> Ja się boję.
<laughs> Jedź powoli. Ale takie auto to nie...
A to jest auto do powolnej jazdy.
To jest auto, żeby... Pulwaróweczka. Jedziesz, rozkoszujesz się. Zobacz.
Ale to wiatr.
Kurde, we włosach.
We włosach. O,
<laughs> Alan, powiedz nam, jak to jest z tym wiatrem we włosach.
wiatr we włosach.
Oh.
Naprawdę super.
Ja podnieś szkło w dupie.
<laughs> Naprawdę.
Oh.
O.
Nie no. Warto było się pomęczyć trochę.
Warto. Warto było, naprawdę.
Zobacz, własnymi rękami.
No. Jaki to człowiek zdolny.
Jeden... No.
A czujesz, jak on teraz się mięciutki zrobił?
Jak francuskie auto, no tak powinno być.
Jak francuskie porządne auto, tak? Przyjeżdżasz przez dziurę i czujesz, jak to tak.
Ach. Jest dobrze.
Nic nie odpada.
Zobacz.
Wlot powietrza do tego działa.
Nic nie trzeszczy.
Nic nie trzeszczy.
Nic nie trzeszczy, to się wytnie, jak coś trzeszczy.
Nie, nie trzeszczy, co ty?
Nie, nie trzeszczy.
Wszystkie plastiki usunęliśmy.
No.
Zbędne.
Czy ja dobrze pamiętam, że on ma jeszcze ważny przegląd?
Tak.
Ma ważny przegląd i ubezpieczenie, więc w gruncie rzeczy. Co jak to było w tym ogłoszeniu? Z zewnątrz, jak widać, ja oceniam na bardzo dobry.
To dobry, tak.
<laughs>
Coś tam odpadło. Ale to widocznie nie było potrzebne.
Ale duży kawałek?
Nie, malutki.
Tak malutki, to nie ma spraw. Jak tam temperatura chłodziwa?
Nie ma temperatury. Nic nie pokazuje. Jest ok.
Bo ta twoja receptura eksperymentalna to...
Moja receptura eksperymentalna bardzo dobra. Powiedziałem, że nie będziemy dolewać nie wiadomo czego, bo to nie wiadomo, co się kupuje w tych bańkach, tylko zrobiłem własny płyn chłodniczy. Chłodzący. Z Ludwika i koncentratu do tego, do płynu do wtryskiwaczy. Myślałem, że jakaś piana pójdzie, coś, a tu...
Nie, to jest wszystko żerny silnik.
No właśnie zauważyłem.
Paliwo dowolne.
Płyn chłodzący dowolny.
Solidna konstrukcja, podoba mi się.
Mi też się podoba, naprawdę. Zobacz, jak on przyjemnie teraz pracuje.
Miękko.
Mięciutko.
Jak DS.
Mięciutko normalnie, no.
Citroen. Słuchaj, jednak jak człowiek starannie coś zrobi,
To cieszy się potem z tego, naprawdę.
cieszy się potem. Zrobisz raz dobrze, jest dobrze.
Czekaj, może trójkę wypniemy, to będziemy tak na dwójce go piłować.
O. Ej, to jest kabriolet.
Ja, gdzie?
I to jaki modny SUV. Nie, SUV i cabrio. No.
Ten jest bardziej praktyczny.
Bo?
Ma drzwi dodatkowe.
No i?
Wprawdzie nie ma dachu, <clears throat> ale pracujemy nad tym. Z tym tutaj włożyliśmy własną pracę.
Dużo własnej pracy.
Dużo własnej pracy i ja doceniam.
A takiego gotowego to można pójść do salonu i kupić, no.
Z tym ten będzie tańszy w eksploatacji, ten, w którym ja siedzę.
Mówisz?
A na pierwszy rzut oka różnica przecież nie jest aż taka duża, prawda? Trochę nie trafiliśmy z odcieniem.
No trochę nie, no.
No ale to jest tylko repliczka. Także łysy stop z tego, no. Stop Gira łysy, jak będzie chciał, to mu tanio sprzedamy.
Stop Gira. Tak.
No, bo poważni klienci już się do nas po ten samochód zgłosili. Chcą dać 70 tysięcy euro chyba.
Każdy chciał mieć taką replikę.
Jeżeli on się nie połaszczy, to wystawimy to potem na znanym portalu aukcyjnym jako projekt do skończenia. Do lekkich poprawek. Tutaj wymagałoby to zobacz, tutaj nie skończyliśmy.
No nie skończyliśmy, no.
Ostre krawędzie są. Mi się nie podoba akurat. W tamtym jest lepiej.
Ale to się... No tutaj jest lepiej, tak. Tutaj już jest uszczeleczka ładnie, także...
Ale ile oni tam musieli diaksów napsuć?
No.
No. Jeżeli jesteście estetami takimi no skrajnymi, no to oczywiście możecie wybrać Evoque'a. Ale jeżeli chodzi wam o przyjemność z jazdy, o własny wkład w samochód, to to też jest świetna propozycja. Sztywność nadwozia doskonała, ekonomika eksploatacji doskonała, komfort, wygoda, czworo drzwi. Pod wieloma względami ten samochód jest lepszy od tamtego. No to co, kończymy, no.
No.